Cześć, witam serdecznie na kanale Komiksowy Świat. Dzisiaj kolejny unboxing z paczki, jaką do, dostałem z wielkiej kolekcji komiksów Bohaterowie i Złoczyńcy. Tym razem zobaczymy sobie tomy ósmy i dziewiąty, które do mnie przyszły. I powiem od razu, że jestem bardzo zaskoczony, że ten tom tak mi w miarę szybko, te dwa tomy przyszły mi w miarę szybko. Gdyż po ostatniej paczce, no, spodziewałem się, że będę dużo dłużej czekał. No ale jestem, powiem wam szczerze, mile zaskoczony. I tą paczkę miałem nadaną piątego listopada, a dzisiaj mamy osiemnasty. No to powiedzmy dwa tygodnie czekam, czyli nie tak długo. Dobrze, to zacznijmy sobie rozpakowywanie. Zobaczymy, jakie to mamy kolejne komiksy, jak to wygląda. Dobrze, jest faktura. No, jest dobrze zapakowana, nie muszę robić cięcia. I są nasze komiksy. Kolejne dwa tomy. Oczywiście wiadomo, jakie to są tomy. Jak oglądaliście moje poprzednie filmy, że to będzie Aquaman pierwszy, a drugi to będzie Superman i Batman, Strażnicy Sprawiedliwości, tak? Zaraz sobie obejrzymy. Tylko się pomęczę chwilę z tą folią. No i dobra, mamy to. Dobrze, słuchajcie, na pierwszy ogień może sobie weźmy Aquamana. Tak wygląda okładka, przód. Zaraz sobie odpieczętujemy i zobaczymy. No i widzę już, że od razu ten komiks jest dużo cięższy niż te poprzednie tomy. Tak na oko strzelam, że ma gdzieś około dwustu stron, ale zaraz zobaczymy sobie. Dobrze. No to odpieczętujmy. I ja tak pokrótce pokażę Wam kilka przykładowych kadrów. Także powiem szczerze, że naprawdę jestem zaskoczony, że te komiksy przyszły mi no według mnie w miarę szybko, no. No co mnie bardzo cieszy. Dobrze, folia na bok. Folia na bok. Troszkę Wam przybliżę, dobrze. Czyli tak, tak wygląda przód. Tutaj mamy grzbiecik. I tył. Na razie nie będę tutaj czytał. Zrobię tutaj, jak przeczytam ten komiks, dopiero zrobimy sobie prezent- krótką prezentację. Widzę, że tutaj lekko jest uszkodzony. Delikatnie, on to jest do, do zniesienia. Tutaj troszeczkę lekkie wgniecenie ma. Ale nie jest tak źle. Dobrze, otwórzmy sobie. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Oczywiście świetny zapach tuszu. <laughs> Nie wiem, czy wy też lubicie ten zapach, no ja akurat lubię. Aquaman z głębin. Fajną mamy okładkę pierwszą. Rekin i Aquaman.
No i mamy oczywiście spis treści i ten komiks liczy, wam już mówię, sto sześćdziesiąt dwie strony. Czyli nie wiem, czy to chyba jest na, na razie chyba najkrótszym komiksem, naj, najmniejszą ilością stron, jaka do tej pory była. No i mamy oczywiście krótki wstęp, po czym zaczyna się sam komiks. No i powiem wam, że kreska tego komiksu już na pierwszy rzut oka jest bardzo, bardzo ładna. Nie no, ilustracje są bardzo ładne. Nie no, fajnie to wygląda. Bardzo szczegółowe. O, tutaj jedna ilustracja na dwie strony. Nie no. Już mi się podoba sama kreska tego komiksu. Zobaczymy jak historia. Dobrze, przejdźmy sobie tutaj na koniec. Zobaczymy jeszcze, co mamy na końcu. No i co mnie najbardziej interesuje, zapowiedzi. Oczywiście, was pewne też. Już przeskakuję na koniec. Mówię dokładnie, będę pokazywał ten komiks i Supermana, jak przeczytam. Jeszcze mam zaległe trzy pozycje z tamtych, także tu może to trochę potrwać, no ale... Materiały dodatkowe, tradycyjne. No i w kolejnym numerze mamy Batman, Superman i Batman, czyli za chwilę go mam. No i następny komiks będzie Joker, Ostatni Śmiech. Tego jestem ciekawy. Ja nie wiem, o co tu chodzi, czy to jest zabójczy żart, czy to jakaś inna historia. Jestem ciekawy tego, nie mam na razie żadnego pojęcia. Dobrze, to był pierwszy komiks, czyli Aquaman. Już go odkładam na bok. No i tom kolejny, Superman i Batman. Oj, powiem wam, że też trzymam go w rękach i widzę, że jest cieniutki. Nie wiem, czy jeszcze nie będzie cięższy niż Aquaman. Zaraz zobaczymy. Folia na bok. Mamy przód. Superman i Batman World Fitness. Finest. Strażnicy Sprawiedliwości. Tak wygląda przód. Przepraszam was trochę za oświetlenie, no ale pogoda jest za oknem, no niechcący, nie za fajna, trochę pochmurno, także mam nadzieję, że tak źle to nie wyjdzie. Ten film. Dobrze. Otwórzmy sobie. Ładna wklejka.
Tego komiksu chyba też nie kojarzę, nie czytałem go. Ten komiks ma sto sześćdziesiąt dwie strony. A ile miał Aquaman? sto sześćdziesiąt dwie, czyli mamy tyle samo. No. Czyli te dwa wydania mamy troszkę mniej tych stron niż poprzednich, no ale mi to akurat nie przeszkadza. Dla mnie najważniejsza jest historia, więc zapewne dla każdego. Już tutaj widzę, że kreska jest troszkę bardziej, wydaje mi się, że są lata osiemdziesiąte możliwe, ale ja nawet lubię taki styl, taki troszkę nostalgiczny, także w żadnym wypadku mi to nie przeszkadza. Obejrzyjmy sobie tak kilka przykładowych kadrów, stron. Też się nie najgorzej prezentuje. Widać, że to, widać, że to jest bardziej starszy komiks. Sposób rysowania, ale też to fajnie wygląda. Nie, ja tej historii raczej nie czytałem. Wiem, że się zdarzają z duble, ale ja akurat go nie czytałem. Także cieszę się z tego powodu bardzo. No to już będzie końcówka. Trochę tak lecę z tymi kartkami więcej, gdyż będę pokazywał dopiero jak przeczytam tak wszystko bardziej dokładnie. Dobrze, najważniejsze oczywiście, co mnie interesuje, to co będzie w następnych tomach. Mamy troszkę dodatków, tak jak poprzednich. Hmm, tutaj nawet tego całkiem sporo jest. No, całkiem sporo, powiem wam. No i tu jest ciekawy jestem, co to będzie, czyli będzie Legion Samobójców, Czarna Krypta. Czyli Harley Quinn nam się szykuje z tego, co widzę. No to fajnie, fajnie. Czyli Joker i Legion Samobójców w następnym numerze. Oczywiście najbardziej jestem cieka-, ciekaw tego Jokera. No ale Legion Samobójców myślę, że też będzie fajne czytadło. Dobrze. Także tak by wyglądało te dwa tomy Superman i Aquaman. I sobie zobaczmy teraz, jak nam się grzbiet prezentuje. Mam pod ręką wszystkie tomy. Miałem zrobić zdjęcie, już mówiłem w tamtym miesiącu też, ale już... Ach, już niech będzie tak, już w następnym numerze tak zrobię wam fotkę, strzelę, żebyście mieli, ono trochę oddalę. Tak to wygląda. Także widzicie, mamy tutaj pierwszego bohatera, Flasha. Jak się prezentuje nam te grzbiety. Cała sylwetka jest jego. Nie no, fajnie to wygląda.
Także to by było na tyle. No i dobrze, słuchajcie, zakończę na tym. Tradycyjnie, jeśli mój film Wam się podobał, zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli chce być, chcecie być na bieżąco, nie tylko z komiksami, ale także, jak wiecie, nagrywam także trochę gier mobilnych mojego kanału. No i do polubienia. Dobrze, dzięki i do następnego. Do zobaczenia. Cześć.